Siemanko, witam w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping 2021. Standardowo zapraszam do zostawienia subika nowych ludzi, którzy tutaj wbijają i do zostawienia łapeczki w górę. Sponsora mamy, trener nowy jest tutaj Janusz Grzyb, bardzo sobie <laughs> dobrze chyba radzi. Taką przynajmniej mam nadzieję. No i czekamy cały czas na jeden mikroskop i idziemy sobie do sklepu. A tymczasem ruszamy z turniejem czterech skoczni. Niestety jedną skocznię w Oberstdorfie musiałem sobie pominąć ze względu na kontuzję. Teraz muszę się skupić. Trzy zawody. No, nie będzie łatwo. Muszę tutaj sporo nadrobić, jeżeli chcę zająć jakieś dobre miejsce, ale jestem już na to gotowy, że to miejsce nie będzie jakieś super. O, w którymś sezonie na pewno wygramy turniej czterech skoczni, ale raczej to nie będzie teraz. No i aura, śnieżek, temperatura -3, wiatr leciutki pod narty. <clears throat> Dobra, skok kwalifikacyjny. No, ta ładna skocznia. Lubię ją. Niezbyt dobrze się zaczęło, odepchnięcie od belki 89 i dobrze, byleby spokojnie tutaj oddać sobie skok. O, warunki atmosferyczne, nawet nic tutaj nie muszę za bardzo w powietrzu robić. No i to był ładny skok, to był ładny skok, bardzo ładny nawet bym powiedział. Stylowo. 134 metry. Które to miejsce w kwalifikacjach będzie? Jestem ciekawy, bo... O, czwarte, czyli poziom nie jest tak wysoki, jak się spodziewałem, chyba że ci zawodnicy tak czekają dopiero na pierwszą serię, żeby <laughs> powalczyć. Dobra. Ja też tutaj czekam, żeby powalczyć, no i próbujemy jakieś dobre miejsce tutaj zająć w turnieju czterech skoczni. Jest dobre wybicie, troszkę warunki atmosferyczne nam przeszkadzają, ależ to będzie daleki skok, niestety lądowany na dwie nogi. 142 metry, no szkoda, że na dwie nogi. Ale i tak jestem zadowolony z tego skoku, wybicie bardzo dobre. Zobaczmy sobie może powtóreczkę tego skoku. No. No prawie, że na punkt HS skoczyłem. Tak z tego wychodzi. Dobra. I które nam to da miejsce po pierwszej serii? Czy będzie prowadzenie? Aj nie, do prowadzenia jeszcze dużo, dużo brakuje. Gdyby ten skok był zakończony telemarkiem, to może. Ale dużo się może zmienić w serii finałowej. O kurczę, teraz naprawdę będę miał ciężkie zadanie. Wiatr jest bardzo silny. Będzie ciężko ustabilizować zawodnika na pewno w powietrzu. No i zobaczmy, jak to się rozegra. Jest dobre wyjście z progu, ale już mówiłem, już się zaczynają problemy. Leci Bart, leci. Ale rekord skoczni i zakończony jeszcze skok lądowaniem z telemarkiem. 148 metra to i <laughs> metrów.
To jest bardzo ładny rekord, aż się nie spodziewałem. Minus 17,3 za wiatr, więc naprawdę sporo. Ale to nam da dobre miejsce w takim razie. Jest drugie ex aequo ze Stefanem Kraftem miejsce, także jak najbardziej te zawody udane. No, całkiem fajnie, już kasy więcej. No i bierzemy sobie kolejną nagrodę. Może jakieś mikroskopy, no niestety nie mamy w puli. Dobra, środkowe sobie wezmę. Co my tu mamy? Pieniążki, pieniążki, no szkoda. Lecimy z kolejnymi zawodami. Sponsora tutaj cały czas pilnuję, ok. Zawody Innsbruck K120, a poczekajcie, jeszcze sobie zobaczę wyniki w generalce tutaj. Jak nam tam idzie w turnieju czterech skoczni. No, jedne zawody ominięte, ale 33 miejsce, więc już awansowaliśmy dość sporo. I lecimy z kolejnymi zawodami. Trzeba się tu spisać jak najlepiej, żeby jak najwięcej awansować. Innsbruck K120. No ciekawe, ciekawe, co tu się wydarzy. Przypominam oczywiście jeszcze raz o łapeczkach w górę, jeżeli ktoś nie zostawił. Będzie mi miło. Naprawdę szalejecie czasami z tymi łapeczkami. Dobra, mamy bardzo silny wiatr pod narty także na tej skoczni. Potrzebuję 125,5 metra do kwalifikacji, do objęcia prowadzenia, znaczy się. No i dobra. Bardzo ładne wyjście z progu. Wow, warunki atmosferyczne, wow! Co to był za skok, widzowie? 140 metrów. Przecież to już prawie na płaskie. Ej, ja sobie powtórkę muszę zobaczyć jeszcze raz. Gdyby tak w zawodach było, no nie wiem ile tu inni skaczą, ale to aż... No patrzcie, jaki daleki rekord. No bardzo daleki rekord na tej skoczni w Innsbrucku. 140, no wiem, że się tu da dalej skoczyć, wiem, że się da dalej skoczyć, tak jak na przykład Stefan Kraft, 144,5. Ale jak dla mnie to było daleko i daje nam to bardzo dobre drugie miejsce po kwalifikacjach, ale liczy się ten skok. O nie. Mamy wiatr w plecy tym razem. No, trzeba się wykazać teraz. Wiatr w plecy nie pomaga nam. No to żem się wykazał. No dobra, skok jest za zieloną linię, ale przez ten wiatr w plecy i to przekrzywienie po wyjściu z progu, prawdopodobnie niesymetrycznie klikłem klawisze. Plus 3,4, więc niezbyt dużo dodałem za wiatr, ale za zieloną linię było, no to powinno być jakieś miejsce, no 22. No chciałbym do tej 15 awansować, widzowie, chciałbym do 15 awansować, żeby w generalce też awansować. 89% odepchnięcie od belki.
No za wcześnie, za wcześnie. Ale lot ładny dosyć. No ładny lot, awansujemy myślę do tej 15. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ładne lądowanie telemarkiem, 124 metry. Ile punktów za wiatr? Minus 6,5. I które nam to da miejsce? O, myślałem, że będzie 15, a tu 20 miejsce, ale i tak awansujemy w generalce troszkę, także spoko. No i bierzemy nagrodę. Teraz z lewej strony sobie może wezmę nagrodę. Nie, no pieniążki znowu dostałem. A, i w ogóle mamy tutaj gwiazdkę do dodania. Pójdę sobie jeszcze w długość lotu, jak na razie. No i lecimy dalej z turniejem czterech skoczni, tym razem Bischofshofen K125. Ostatnie zawody, więc no przydałoby się chociaż w tej dziesiątce w tych zawodach być. Nie wiem, jak będzie w generalce tutaj tego turnieju czterech skoczni. Nie będzie zbyt dobrze, ale na pewno też nie będzie źle. Leciutki wiatr pod narty. 91% odepchnięcie od belki. Ale wybicie. Warunki atmosferyczne bardzo ładne. Pogoda przejrzysta. Spóźnione wybicie, ale na szczęście to tylko kwalifikacje. Ale i tak bardzo ładny skok. No jak widzicie, nowy rekord osobisty. Także ten rekord tutaj nie był jakiś <laughs> imponujący, na to wygląda. Minus 1,5 punktu za wiatr. Ósme miejsce Barta w kwalifikacjach. Dobra. Miejmy nadzieję, że nie będzie spóźnionego wybicia, bo będę chciał właśnie trafić jakoś w to zielone. Może się uda, może nie. No nie udało się, ale ładne wybicie nawet. Jak na mnie oczywiście. No skok. Mógł być lepszy, mógł być lepszy. Zobaczymy, jak tam wiatr. Ile mamy tych punktów? Plus 7,7, także mieliśmy bardzo mocny wiatr w plecy. To nam da dobre miejsce w takim razie, tak mi się wydaje. Piąte miejsce. No ładnie. Ale presja, ale presja. Teraz jak ten skok będzie bardzo ładny, to mam nawet szansę na podium tutaj w tych zawodach. 95% odepchnięcie od belki. No i próbujemy. Nie, za późno. No. No niestety, turniej czterech skoczni niezbyt dobry w moim wykonaniu, ale zobaczymy, które będzie ostatecznie miejsce. W końcu też mamy punkty dodane za wiatr. 5-1. Szóste miejsce, czy będzie w dziesiątce? Jest 10. miejsce. Także jestem zadowolony w sumie z tego 10. miejsca, jest ok.
Okej, bierzemy sobie kolejną nagrodę. Tym razem środkową sobie wezmę, pewnie pieniążki będą, bo dzisiaj... A nie, jednak hantle, jednak hantle. Okej. Sponsor, 6 konkursów jeszcze do końca. No i zobaczmy sobie, jak tam wypadliśmy w tym turnieju czterech skoczni w końcu. 22 miejsce, mogło być gorzej, mogło być lepiej. Szkoda tych pierwszych zawodów, gdzie była kontuzja. I Nizhny Tagil teraz. K90 metrów, Puchar Kontynentalny. Wracamy do rzeczywistości i lecimy z tą skocznią. Puchar Kontynentalny, no to już, kurczę, pierwsze miejsce musi być. Taką mam nadzieję przynajmniej. Nie no, tak naprawdę w pierwszej trójce. Bo wiadomo, czasem się zdarzy jakiś wypadek przy pracy, ale w pierwszej trójce miejsce to jest tu minimum. Z gorszego nie będę zadowolony. No i mała skocznia, muszę pamiętać, żeby wcześniej troszkę lądować. Wow, i żeby się wybijać jak człowiek, a nie jak... <laughs> Ej, dawno takiego słabego skoku nie było, widzowie. Naprawdę dawno. 75 metrów. Plus 1,4 punktu za wiatr. Dobrze, że to tylko kwalifikacje, bo wiocha jak nie wiem. Które miejsce? 21. No wiocha jak nie wiem, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Mamy już wiatr pod narty mocniejszy. 99, 91% wepchnięcie. Wow, idealne wyjście z progu. Będzie chyba rekord? Nie, o nie, nie, nie. Za szybko się zaczął zbliżać do ziemi. O nie, widzowie. 96,5 metra, no odległość była bardzo dobra. Ale sami widzicie. Sami widzicie, co tu się stało. Aż sobie powtórkę zobaczę. No za późno zaczął lądować, nie zdążył <laughs> złożyć nart. Które miejsce nam to da? 14. O nie, no to już nie jestem zadowolony z tych zawodów. Najgorsze jest to, że może być znowu kontuzja. Znowu może być kontuzja, to nie byłoby dobre dla naszego zawodnika. Jest znowu bardzo silny wiatr pod narty. Mam szansę troszkę się zrehabilitować. No, zbyt późne wyjście z progu, ale niesie nas ten wiatr. No i naprawdę ciężkie jakieś warunki dla mnie. 94,5 metra, nowy rekord skoczni, niestety wylądowany skok na dwie nogi. Minus 13,7 za wiatr będzie słabe miejsce. Ale zobaczmy, które. Jest 10., nie jestem zadowolony z tych zawodów. Na szczęście nie ma żadnej kontuzji i lecimy sobie z nagrodą. Może jakieś mikroskopy? No nie, znowu nie mamy w puli mikroskopów. A znowu sobie wezmę środkowe, zobaczymy, co tu będzie. O, hantelki, jak najbardziej. Potrzebuję hantelków.
Lecimy dalej z zawodami. Może w następnym odcinku sobie kupimy jakiś sprzęt, jak się uda w końcu zebrać ten jeden mikroskop. I ta sama skocznia, Nizhny Tagil, 90, punkt konstrukcyjny. No i to ostatnia, myślę, skocznia w tym odcinku. No także musi być pierwsze miejsce teraz. Jak nie będzie pierwszego miejsca, to się zdenerwuję. Skok kwalifikacyjny, 97% odepchnięcie od belki. Idealne wyjście z progu. Wysoka dosyć trajektoria. No i to był bardzo ładny skok. Ej, gdyby odepchnięcie od belki miało 100%, ten skok byłby idealny, widzowie. Ale jeszcze nie miałem chyba idealnego skoku tutaj, tak mi się wydaje. Takiego w 100%. A jakie noty my dostali? 19, 18,5, no tak, no to takie noty już rozumiem. Teraz są dobre noty. No pierwsze miejsce oczywiście. Lecimy z pierwszą serią. Teraz mamy wiatr o mocny pod wiatr. <laughs> Wiatr mocny pod narty, nie nart mocny pod wiatry. Mamy nart mocny pod wiatry. Idealne wyjście z progu. Troszkę problemy. A! No i dobrze. Wylądowany skok na dwie nogi, ale jestem zadowolony, bo pomimo tych problemów w locie jest ok w sumie. Minus 12 punktów, chociaż mógł być... Co? Piąte miejsce? Co? Ej, to za daleko. Dobra, trzeba nadrobić, mamy troszkę straty tutaj. Znowu mamy taki huragan pod narty. Symetryczne wybicie, żeby mnie tutaj nie przekrzywiało, to by było dobre. No nie, za wcześnie, za wcześnie, ale spokojnie, byleby to wszystko dobrze zakończyć. Jest telemark, daleko za zieloną linię, ale czy to wystarczy na pierwsze miejsce, tego nie wiem. Na podium powinno wystarczyć. Minus 11,7 za wiatr. I które miejsce? Czwarte. O ty dziadu, ty, ty, ty. Dobra, nie udało się niestety na podium. No, także jestem średnio zadowolony z tych zawodów także. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze ostatnią nagrodę w tym odcineczku. Dobra, mamy w puli mikroskopy, nie wiem, które wybrać totalnie, może z prawej strony. Aj, aj, diamenty, aj, po środku były mikroskopy, miałem środkowe brać. Dobra, zapraszam, drodzy widzowie, do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli ci się podobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I w poprzednich nawet do zobaczenia, bo czasem oglądacie wcześniejsze. To do zobaczenia w poprzednich i w kolejnych odcinkach.